Witajcie kochani w Dniu Pańskim. Dzisiaj chcemy świętować świętą rodzinę, chcemy przyglądać się małemu Jezusowi, Maryi, Józefowi, a wraz z nimi spojrzeć w kierunku jeszcze kogoś jednego. Posłuchajcie fragmentu z listu do Hebrajczyków. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Bardzo mnie to wzrusza, że Jezus jest Słowem Ojca. Jezus, który przychodzi na ziemię, jest jakby wołaniem Boga Ojca: tak was kocham. Właśnie tak, że oddaję mojego Syna. Chciałabym, abyśmy w dzisiejszym dniu znaleźli chwilkę na to, nawet pięć minut, żeby usiąść i powiedzieć Bogu Ojcu: dziękuję Ci. Dziękuję Ci bardzo za Jezusa. Dziękuję Ci za to, że przemawiasz do nas i że przemówiłeś najmocniej, jak tylko się dało, przez swojego Syna, abyśmy mogli być zbawieni. Kiedyś słuchając tryptyku rzymskiego świętego Jana Pawła drugiego, bardzo mocno poruszył mnie fragment, który Jan Paweł drugi zwraca się do Abrahama. Abraham dzisiaj był obecny w pierwszym czytaniu podczas mszy świętej. A ten fragment z tryptyku rzymskiego brzmi tak. O Abrahamie, który wstępujesz na to wzgórze w krainie Moria, jest taka granica ojcostwa, taki próg, którego ty nie przekroczysz. Inny ojciec przyjmie ofiarę swego syna. Niech ta niedziela będzie wielkim dziękuję. Ojcze, dziękujemy Ci dzisiaj za to, że dałeś nam Jezusa Chrystusa i dzięki temu Słowu, którym jest Jezus, mamy życie wieczne. Życie wieczne w szczęśliwości. Dzięki temu Słowu Ojca, którym jest Jezus, mamy dom w niebie. To jest cudowna nowina. Powiedzmy dzisiaj Jemu razem dziękuję, a potem każdy z nas osobno w swojej osobistej modlitwie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Ojcze, dziękujemy Ci za Jezusa. Bądź uwielbiony. Ojcze, kochamy Cię. Amen. Pięknej niedzieli. Do zobaczenia.